Anatola Kaszczuka poznałem wtedy, kiedy zostałem proboszczem w tej parafii, to znaczy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Przyjechał do mnie, do, dowiedziawszy się o tym, przyjechał z jednym z ojców redemptorystów, żeby się przywitać, przedstawić, też zaoferować swoją pomoc duchową, zwłaszcza będzie się modlił. Przez, troszeczkę przepowiedział też o, o sobie, ale też o parafii. Było to bardzo ciekawe spotkanie, dla mnie wchodzącego w parafię bardzo ważne i zrobił na mnie wrażenie bardzo takie niezwykłe. Człowieka głębokiego ducha, ale też mocno stojącego na nogach. Wbrew pozorom, słyszałem o, o Anatolu wcześniej troszeczkę, jako właśnie o kimś, kto jest apostołem Maryi, bardzo religijny, pobożny. Natomiast takim, okazał się takim bardzo takim realistą, stojącym mocno na nogach, ale jednocześnie zanurzonym w, te, w Boże sprawy. Anatol był człowiekiem pobożnym, ale miał też wiedzę teologiczną, ale też w moim przekonaniu niesamowite, tak, niesamowitą intuicję taką teologiczną. Bardzo chętnie z nim rozmawiałem i wiele się od niego uczyłem. W takich duchowych sprawach potrafił z, mówić z wielkim takim wyczuciem, jako człowiek, taki rzeczywiście człowiek Boży. Zresztą często korzystałem także z jego, z jego rady, ale również bywały takie sytuacje, kiedy miałem tu spotkania różnych grup, przyjeżdżali pielgrzymi, no, spotkania popielgrzymkowe. Bywało, że wchodziliśmy do kościoła na modlitwę, przychodzimy, Anatol się modli. Zazwyczaj podchodziłem wówczas i pytałem, czy prosiłem: Panie Anatolku, czy mógłby Pan coś do nas powiedzieć, do pielgrzymów? To jest taka i taka grupa. Anatol przerywał modlitwę, wstawał, mówi: tak, księże proboszczu, no dobrze. Stawał, patrzył na, na, na grupę, mówi: dzieci, co wam powiedzieć? Chwilkę się zastanowił i zaczynało się opowiadanie. Nie, nie beletrystyka, tylko mówił rzeczy duchowe i to takie, które jakoś podnosiły ducha. Albo mówił o Matce Bożej, albo o miłosierdziu Bożym, albo gdzieś opierając się na jakichś, na jakichś objawieniach, ukazywał, jakieś dawał, dawał światło. Zawsze robił takie, takie na pielgrzymach bardzo dobre, nie, niezwykłe wrażenie. Był, Anatol był człowiekiem bardzo skromnym, pokornym, skromnym. Bywało, że rozmawialiśmy o jakichś sprawach, czasami takich, czasami trudnych sprawach i kiedy zastanawialiśmy się nad czymś, mówił tak: wiecie co, kochani, to poczekajcie, ja się pomodlę. Nieraz mówiłem: Panie Anatolku, to pomódlmy się razem. Mówi, a tak, a no to dobrze, to dobrze, to się pomódlmy razem. Ta, ta, ta jego taka skromność, pokora, jednocześnie wiedział, na czym się oprzeć. Nie zmuszał do, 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 do modlitwy, nie namawiał, ale, ale pociągał bardzo. Czasami Przychodził, mówi, że ma trudną jakąś sprawę, musi to przemyśleć. Mówi, jadę na konsultację. No i jechał gdzie na konsultację? Do Matki Bożej, do Gietrzwałdu. Kiedy wracał, zazwyczaj wracał z jakimś takim światłem. Mówi, księże proboszczu, no modliłem się, pytałem Matkę Bożą. No i takie światło mi przyszło. I dawał taką jasną odpowiedź. Miał taki szczególny, niewątpliwie szczególny, szczególny kontakt z Matką Bożą.
Proszę księdza, a jakim człowiekiem był Anatol Kaszczuk tak na co dzień, w życiu codziennym?
No, był człowiekiem rzeczywiście takim Bożym człowiekiem, pobożnym, pogodnym i z niesamowitym poczuciem humoru. Podam, powiem taki przykład. Kiedyś przychodzi do mnie po, po mszy, mówi, że musi za, zatelefonować, czy może skorzystać z telefonu. Mówi tak, oczywiście. Wchodzi po schodach i mówi tak: księże proboszczu, życie to się zaczyna po osiemdziesiątce. No tak patrzę na niego. Mówi, ksiądz proboszcz tak podejrzliwie patrzy, ja zaraz powiem, tylko muszę zadzwonić, bo tam chcą coś ode mnie z Manili. Dzwonili, że mam przyjechać, mówi, nie wiem kiedy, nie wiem po co. Mówi, wie ksiądz proboszcz, ja już jestem stary, mnie się nie chce, ale jeżeli jeszcze się do czegoś przydam, no to pojadę. No zadzwonił, okazało się rzeczywiście, proszą, żeby przyjechał, bo chcą nabożeństwo do Miłosierdzia Bożego, kult Miłosierdzia Bożego zaszczepiać, tak, i, i, i proszą, żeby on jako, jako taka właśnie postać, która służy tej, temu kultowi, żeby przyjechał.
Zaszczepić na Filipinach, tak, tak.
Zakończył rozmowę telefoniczną i mówi tak. Ksiądz proboszcz tak na mnie podejrzliwie patrzy, bo to mówią niektórzy, że po czterdziestce się tam życie zaczyna. Po czterdziestce to nic. Wie ksiądz dlaczego? Bo dziadkowi to już wszystko wypada, że mu z nosa kapie, że nie dosłyszy, że się potknie. Mówi, to jest życie. <laughs> I taki, taki był Anatol. Pełen takiej pogody, znosił, bardzo pogodnie znosił też różne niedogodności czy cierpienia. Kiedyś, kiedy złamał sobie nogę, leżał chory, mnie nie było, ale po powrocie, gdy go odwiedziłem, mówi, wie ksiądz proboszcz, miałem kłopot taki poważny, bo, no bo nie mogłem się ruszyć, ani pojechać, nie miałem, nie miałem jak do lekarza pojechać. Był to, mówi, taki czas dla mnie takich rekolekcji, no ale potrzebowałem pomocy i wpadłem, mówi, na pomysł, że przecież w Czyśćcu na pewno jest jakiś lekarz, który potrzebuje pomocy. To ja się będę za niego modlił, a on niech się mną zajmie. I mówi, zajął się mną znakomicie, szybko do zdrowia.
To faktycznie, faktycznie był człowiekiem pełnym humoru. Ksiądz wspomniał, że Anatol wybierał się do Manili, na Filipiny. Czy on przed tym wyjazdem jakoś się tutaj przygotowywał, rozmawiał z księdzem, jak to było?
Poprosił po prostu o błogosławieństwo.
Ostatnie pytanie. Kiedy się ksiądz dowiedział, że Anatol Kaszczuk jest ciężko chory, że jest umierający?
To, że jest ciężko chory, to wiedziałem, wiedziałem o tym. To był czas, kiedy odchodziłem z parafii, zostałem ojcem duchownym w seminarium elbląskim.
Zadzwonił nowy proboszcz do mnie z informacją, że, że Anatol nie żyje. No oczywiście związało się to ze smutkiem, ale też z taką, no bym powiedział, taką Bożą radością. Anatol mnie tego uczył. Na pogrzebie swojej siostry, kiedy, kiedy byliśmy na tym pogrzebie, powiedział tak na koniec. Mówi: kochani, ja to dzisiaj nie potrafię być na tym pogrzebie smutny. Ja wiem, że moja siostra odeszła do Pana. Ona była, mówi, ode mnie trzy lata młodsza i o tyle lat przynajmniej mądrzejsza. I opowiedział kilka takich historii ciekawych. To była tak piękna atmosfera na tym, na, na tym pogrzebie, właśnie pełna pokoju, takiej ufności. I, i, i to właśnie w, w tym momencie też jakoś było także we mnie. Że ja mam przekonanie, że, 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 człowiek, że, że ten człowiek jest, jest w niebie.